I cześć! Dzisiaj coś starszego. No taka zagubiona w szafce puszka. Jest to Fall V Tin, ta jest z Gallade'em, a dokładnie to jeszcze było Hidden Potential Tin się nazywało, ale przyjął się, że to jest Fall V Tin, czyli jesienna. Była jeszcze z tej serii puszka z Giratiną i z Rotomem. Rotoma też gdzieś mam jeszcze chyba zagubionego, albo go otwierałem, ale Giratinę na pewno otwierałem. 4 boostery i promka. No, w sumie nawet nie wiem, jakie to były boostery. No tak dawno to było, nie wiem, to był chyba rok 2-2? To było na jesień 2022. Mogłoby to już tak być, że prawie, że ta puszka ma 2 lata. No, mogło być. No, mogło mi się zagubić, bo dużo mi się gubi takich właśnie mniejszych produktów, puszeczek gdzieś w gąszczu produktów, które posiadam. Dobra, puszka miała tą fajną folię, która ocala całą, dzięki czemu trudniej podrobić taką puszkę, albo na pewno trudniej podmienić zawartość tej puchy. No i tutaj mamy pełnoprawną promkę Gallade V, więc super, wyciągamy ją z tego plastra miodu, starając się nic za bardzo nie uszkodzić. No, nie przygotowałem sobie foliek, więc tutaj jedną ręką pogmeram. Jest, mam. No i promka leci sobie do innych promek, które posiadam. Szkoda, że się troszkę <laughs> powyginała. No ale tak to już bywa z promkami. Bardzo trudno trafić idealną promkę, a zwłaszcza jeżeli jest to w takim papierowym plastrze miodu, który może ją powyginać. O, wita nas tutaj Lost Origin razy 2, czyli szansa na Giratinę i dwa Fusion Strike'i, których nie cierpię. To już chyba wiem, czemu tą puszkę odłożyłem, bo jest tutaj dużo Fusion Strike'a, na którego ochoty nie mam, bo nie lubię się z tym setem i nie lubię, znaczy on mnie nie lubi chyba, nie? Bardzo bym chciał tego Aldarta. No ale ten set po prostu mi nie dropi, więc zacznę od tego, czego <laughs> nie lubię i on mnie nie lubi, czyli od Fusion Strike'a. No to będzie bardzo, bardzo szybki opening, no bo dużo boosterów też tutaj, jak widzicie, nie ma. 4 i nie ma żadnych ukrytych promek, żadnych ukrytych produktów w tych tinach. Po prostu 4 boostery i promka. No takie proste, najprostsze produkty. Tutaj kody, kolory kodów coś oznaczały, bo tutaj to jeszcze mamy erę Sword and Shield, czyli 4 karty przekładamy. No, <laughs> czyli tak, to był rok 2022 musiał być. No tutaj jeszcze to jest set w ogóle 2021, nie? Więc otwieramy tak naprawdę trzyletni booster. No kto by pomyślał, że teraz trzyletnie boostery nie są aż takie rzadkie jak Sun and Moon były, nie? Trzyletnie. Sun and Moon po prostu jest teraz setem dużo wartym setem, erą. <laughs> Jeżeli mówię bzdury, poprawiajcie mnie jak najbardziej. Tutaj ten zgrzew tego boostera jest bardzo dziwny, taki przedłużony ten. No tak krzywo go zgrzało, widzicie, nawet nie na środku, nie? Ciekawe, czy może to oznacza, że będzie coś tam fajnego w środku, nawet się go otworzyć nie da. Przez to, że się tak zgrzał, bo jest krzywo. Po prostu nieotwieralny, ale na szczęście na wypadek takich boosterów, bo nie chcę za mocno otwierać, żeby kart nie uszkodzić. Zawsze w zanadrzu posiadam nożyczki i też Wam polecam zawsze takie <laughs> mieć gdzieś sobie, tak żebyście po prostu nie uszkodzili sobie karcioch, bo szkoda by było, jakby coś dropło z takiego boostera, a uszkodziłaby Wam się karta przy otwieraniu, nie? 4. No i zaczynamy od energii i lecimy z nadzieją, że może jednak się odmieni ten los Fusion Strike'a i że będzie jakiś fajny dropik, ale nie wydaje mi się. Chociaż coś tam świeci. Nie, to jest reverse holo. No tutaj przynajmniej te reversy bardzo fajnie się odznaczają. I ostatnia karta, no wiadomo, nic. Czyli Fusion Strike się po prostu nie popisał i nie zmienia się w nim nic. Jaki był mnie nielubiący, a ja jego, to taki po prostu <laughs> pozostaje. Ale tutaj Lost Origin, już się tutaj lubimy. Jakieś dropy tutaj wyciągałem. O kurde, zapomniałem w ogóle, że istnieje coś takiego jak znacznik VSTAR zamiast karty energii, nie? Pamiętacie w ogóle, że coś takiego było? No, ja właśnie prawie, że już zapomniałem, bo tak dawno żadnego nie wyciągnąłem. No, set Lost Origin jest naprawdę bardzo fajny i bardzo dużo tutaj ciekawych kart da się wyjąć z tego setu. I no tutaj Holo Gengar, liczony jako drop, <laughs> swoją drogą epicki ten art jest, fajnie się mieni, a liczony jako drop, bo w tym secie holo nie było gwarantowane, więc tutaj holo jest dropem. Szkoda, że drop poszedł na holo, a nie na jakiegoś full arta, nie? Na przykład albo alt arta, bo tutaj alt arty jak najbardziej jeszcze były w tym secie. No, zmienia się to nazewnictwo tych artów z setu na set, trzeba przyznać, ale mi się podobają tak naprawdę zawsze te arty, gdzie są na całą kartę, nie? Wam pewnie też. No bo komu się takie ładne arty nie podobają, a tutaj coś się te karty mocno skleiły, ale obawiam się, że zostanę tutaj dzisiaj bez dropu i że ta puszka po prostu mnie pokona, nie? Taka puszka zagubiona, która miała zostać nieotwarta. Ja postanowiłem otworzyć i uwaga, czy popełniłem błąd? <laughs> No tak, pozostaję tutaj jedynie z promką i można powiedzieć, że powraca do mnie klątwa holo, gdyż trafiłem tylko holo Gengara. No ale dzięki za oglądanie, jak Wam się podobało, zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. I cześć!